Dzień z życia animatorów w Grecji.
Adan, we have a challenge for you.
Okay.
If you know this song, you'll be safe. But if you don't know uh, the text, you will be underwater.
Okay.
Okay?
Super moche, super moche. I, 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 I dance this song.
Okay?
I, I dance this song.
Okay, three, two, one. Mam supermoce i gwarantuję nieprzespane noce.
Tuturu,
I teraz cicho.
tuturu.
And your turn.
Moche, tuturu.
Tuturu! <laughs> Wlazł kotek na płotek i mruga.
Are, are you ready?
No!
Mamma, mano arriba, cintura sola, da media vuelta.
Danza kuduro. Tararara.
Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta yo veo tus historias.
Yes! <laughs> Bye bye!
Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist ya?
Woo! Bye bye! Opa! Opa, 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 opa!
Hey! Ho! Opa, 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 hey! Ho! Opa, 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 opa,
Never ending song!
Opa,
Now in Greek, now in Greek.
Da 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 da.
Ah.
Sasho!
Bye bye!
Melduję się po porannym bloku animacyjnym. Dzisiaj poprowadziłam dwie lekcje pływania dla początkujących i doskonalenie pływania. Rozgrzewkę mieliśmy tutaj przy zraszaczu i było to cudowne orzeźwienie, bo tutaj już od samego rana w Grecji jest mega gorąco. Tutaj właśnie mijam mój basenik, bo jeszcze zostawiłam kilka rzeczy i teraz będzie czas na kawkę. A dzisiejsze popołudnie spędzam w mini klubie. Dzisiaj mamy dzień cyrkowy. Dzisiaj mam trochę spokojniejszy dzień, więc przerwę postanowiłam wykorzystać nieco bardziej aktywnie i ruszyłam rowerkiem na plażę. Planuję się szybciutko wykąpać w morskiej wodzie, odpocząć chwilkę i wracam na mój dyżur. No to jedziemy. No generalnie po drodze nie narzekałam na widoki, ale ten przerasta wszystko. Stanowisko gotowe, czas wskoczyć do wody. Ale przyznam, że mam kłopot, czy patrzeć się w tę stronę, czy też w drugą, bo z drugiej mam przepięknie zachodzące powoli słońce. Ale z racji tego, że dzisiaj przez cały dzień mamy trzydzieści osiem stopni, to najbardziej marzę o tym, żeby zobaczyć, co jest pod wodą. Teraz zeszłam sobie na szybko bez maski, zaraz sobie wrócę ponurkować, ale niestety nie mam GoPro. Ale znikam za trzy, dwa, jeden.
Ale jest cudownie. No ja generalnie kocham tutaj mieszkać. Cała ta wyprawa zajmie mi jakieś pół godziny łącznie, więc sama się zastanawiałam, czy w ogóle się ruszać, ale następnym razem już się nie będę zastanawiać. Po prostu jest przecudownie i super jest tak chociaż na sekundkę się wyrwać. Lecę na chwilę po maskę do nurkowania, znikam pod wodą i pędzimy z powrotem. No dobra, najpierw jeszcze znajdę milion przepięknych muszelek. Ponurkowałam trochę dalej i udało mi się znaleźć takie piękne muszle. I przed chwilą jeszcze leciał tutaj samolot, bo zaraz obok jest lotnisko i przepięknie to wygląda, jak samoloty lądują. Tego nie zdążyłam uchwycić, nie zdążyłam wziąć po aparat, ale to możecie często taki widok u nas zobaczyć w innych filmikach. A dzisiaj przy tym zachodzącym słońcu, no bajka, po prostu to wygląda przepięknie wszystko. Rzadko jestem o tej porze yy, tutaj nad wodą, ale będę się częściej wybierać. A tu skarby z dzisiaj. A teraz muszę się szybciutko przebrać i zdradzę Wam super patent. Nawet jak tutaj nie przyjechałam w sukience, to zawsze biorę ze sobą sukienkę na plażę, bo pod sukienką najłatwiej się przebrać. Czas wracać do pracy, a byliście ze mną na Kalamaki Beach na Zakynthos. No i co, miałam się zbierać, a teraz się okazuje, że samolot nadlatuje i muszę go nagrać. No i takie widoczki tutaj mamy. Uwaga, uwaga, nadlatuje. I wtedy wszyscy przerywają plażowanie, przerywają pływanie i podziwiają. A tutaj ten samolot leci akurat w stronę zachodzącego słońca. Jest też super miejscówka, żeby podejść jeszcze bliżej, jeszcze pod samo ogrodzenie lotniska, też już to nagrywaliśmy. Sprawdźcie sobie koniecznie, jak tam trafić. U nas w innej rolce, nie no, po prostu bajka. Generalnie na drogach rzadko spotkacie tutaj rowerzystów, nie tylko ze względu na temperaturę, ale również ukształtowanie terenu, bo tutaj i góry, i morze. <laughs> Także ja tutaj z lekką zadyszką wystartowałam, ale taki mam bliziutki odcinek i w miarę płaski, więc ruszam do hotelu, do pracy i obserwujcie koniecznie po więcej takich szalonych wypadów. Właśnie trwa mini disco, a ja dzisiaj lecę najpierw na mój dyżur, na którym przyjmuję zapisy na lekcję pływania, a zanoszę po drodze hula hop do miniklubu i, i, i lecę, pędzę później na show, a dzisiaj mamy jukebox.
Dzisiaj sporo osób ukończyło swój kurs pływania i jutro wyjeżdża, opuszcza wyspę, także z jednej strony smuteczek, ale z drugiej ogromna duma i u dzieci, i u rodziców, i u mnie, i ogromna radość, bo naprawdę e, super, super towarzystwo mam tutaj w pracy.
Okay, thank you everyone, and now let's go for Pedro.
Rafał już na scenie prowadzi show, a ja zaczynam dyżur.
I teraz ty zaczniesz. Kroki trzeba stawiać odważnie.
A wieczorkiem czas na gorącą czekoladę. A teraz Kalinichta, czyli dobranoc. Obserwujcie nasz profil po więcej Grecji. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.